Siemano, z tej strony Reni, witam was w nowym odcinku na tym kanale i dzisiaj gramy w Pressure. Tak, to są takie dorsy, ale pod wodą. Yy, nie grałem jeszcze w nie, muszę przyznać. Wiem, że, yy, wiem tylko, że jest taka postać jak, sklepi, yy, jak sklepikarz Sebastian. I to jest taki Jeff, ale po prostu jakby Sebastian. To możemy sobie zacząć pierwszą rundę. To jest moja pierwsza runda w życiu i zobaczymy, jak to się gra. Będę się wzorował na dorsach. To są takie podobne dorsy, czyli migają światła, coś leci. A więc no, będę się tym wzorować. Może będą jakieś tam coś na podobieństwo Sika, figury, może jakieś oczy, Timothy, yy, no, albo Jack może. To się zobaczy później i na razie ładuję. Coś myślę, że jeszcze sobie trochę poczekam, bo mi się strasznie długo włączała gierka. A więc... Aha. Dobra, ja po prostu wam wytnę, jak się ładuje i po prostu widzimy się, jak się załaduje. Dobra, to już się załadowało. Ogólnie tutaj statkiem wypłynąłem. I dobra, yy, może mogę przejść? Keycard. Czekajcie, sobie tylko na angielski zmienię. Yy, gdzie to jest? Nie ma języka do zmieniania? Dobra, nieważne. Tutaj mamy w lewym dolnym rogu H P. Kucaniec, karta. Dobra, tutaj niech mi się wszystko jeszcze załaduje. Tutaj Ctrl, C lub Shift, to ja Shifta będę używać. Tutaj mamy fajny strój. Są szafki. O Jezu. Ale są lagi. Ojo. Dobra, widzę, że to jakaś waluta, to są jakieś dokumenty chyba. Więc, o Boże, jak to płynnie nie chodzi. Dobra. To lecimy. Keycard. Dobra, halo. Otwieraj się. Może coś kliknąć? O, dobra, otworzyło coś. Dobra, tutaj eksplorujemy też jakiś kalkulator, ale to chyba nie jest waluta. Yy, dobra. Tutaj nie ma nic. To jest dużo szafków. O, jest coś. Pendrive'y. Waluta jakaś. Tak, doliczyło się nam. Kolejna waluta, tutaj te pendrive'y. Nożyczki jakieś. No, dobra.
Dobra, idziemy dalej. Nie ma co już tutaj eksplorować ten pokój. Numero dwa. Otwieraj się. Jeszcze się gra ładuje. Zauważyłem. Dobra, fajna animacja jest. Yy, dobra, dobra. Tutaj nie ma nic. Dawać jakieś pendrive'y. Mhm. Tutaj. Dobra, co nic nie ma. Tutaj jeszcze szafki. Dobra, drzwi niech się otwierają. Otwieraj się. Jeszcze gra się ładuje, więc będą trochę lagi, więc przepraszam was za to, że tutaj no takie lagi są i długo się otwiera wszystko. Teraz cztery. Dobra, tutaj, o, je, o, co to jest? Dobra, to jest waluta. A kolejne pendrive'y. Mhm. E! Oko. Jakieś oczy tam są. To chyba jakiś Jack może. Tu, tu. Albo jakaś ośmiornica, bo to jest pod wodą. I są dwa razy oczy w szafach. Czyli dobra, trzeba patrzeć, czy coś nie siedzi w szafie. Bo niektóre nie mają tych, nie wiem, oczu fioletowych.
As discussed your primary objective is to secure and bring back the crystal.
Jak są...
Your secondary objective is to secure as many loose assets as possible.
Czekajcie. Głośniej sobie grę.
Been equipped with a diving tank, allowing you to navigate any potentially flooded areas. You've also been equipped with a crystal container, used for securing the crystal if, when you reach it. You have permission to use any additional equipment you may find. Our Navipath A I system has marked the shortest route possible to your primary objective.
To Sebastian mówi.
It should be noted that you'll mostly be left on your own. We're currently busy managing multiple teams.
Dobra.
We will tune in from time to time matters.
<clears throat> Dobra, lecimy dalej.
The door and proceed when ready.
Dziwne ambienty są. O, flicker. Czerwone! O! Jezus Maria! O! O! Zawał! Ej, nie było słychać, jak leci!
Oh, hello.
O, hello.
You died. What a shame. We haven't met before, but hopefully you'll be able to stay alive long enough next time for me to give myself a proper introduction.
Mhm.
Since those idiots up there didn't feel like telling you about which exact dangers you'd face down here, I've been asked to fill that role.
Aha.
Whenever you die, you'll be brought here, and I'll show you a document detailing what caused your oh-so early demise. He was very specific with how much information I could share with you, though.
Ile będziesz?
It's stupid, I know. His orders, not mine. All the documents are heavily classified, lots of black lines, redacted text, whole nine yards.
Mhm.
The more times you die to something, the more black lines he lets me remove.
Dobra.
All right. Let me find what caused your... Ah, here we go.
Here we go. O, dobra, to jest Sebastian. Dokument. Zginąłem przez to, co się nazywa Angler. To jakaś taka ryba jest. E, e, was originally found. E, should not to push titans deep. A, flicker. No to, to, to wiem, ale czemu ja zginąłem? Dobra, zamknij dokument.
Oh, and, uh, one more thing before I forget. The next time you inevitably fail and get sent back down again, you'll have the opportunity to stock up on some useful supplies, assuming you have funds for it, of course.
Mhm.
I've set up a system that'll allow you to order supplies whilst you are still aboard the submarine, all of which will be conveniently awaiting you in a crate at its destination. I optimistically look forward to your patronage, friend.
Mhm. Dobra. Angler. Dobra. To co możecie przeczytać. Dobra, zagraj ponownie, leci mi kolejna runda. Pierwszy potwór i nie przeżyłem. A miałem się niby tak na dorsu, ale nie było go słychać. Po prostu on sobie leciał i no nie było, znaczy to było, flicker był i, świa- i nie było słychać, jak leci. Może on nie wydaje dźwięku, nie wiem. Ale on chyba powinien mieć taki szum jak, nie wiem, jak leci. To jest taka ryba jakby z zębami. Może jakieś takie krzyki ponure, nie wiem. Nie wiem, kurde, ej.
Może ona serio nie wydaje dźwięków, albo mam po prostu tak słaby internet, bo mam tutaj jedną tutaj kreskę. Nie wiem czemu. Ech. Dawaj, ładuj się. Oj. Niechcący. Ech. Dobra, jest. Lecimy. Pokład.
You have reached your destination. Prepare for deployment.
Mhm. Tutaj ładnie, z- właśnie to wam nie pokazałem. Lagi są. Dobra. Dobra, na razie, na razie, dobra, teraz płynnie działa, patrz. Dobra, jest, płynnie działa, teraz może będzie dźwięk. A więc będzie fajnie. Jest ten fioletowy ziutek. Nie rozumiem trochę, co on robi, ale pewnie on do, do szafy nas wciąga, obstawiam. Yy, dobra, to lecimy. Keycard. Uuu, fajna animacja. Wcześniej nie było, bo były lagi. Jeden. Do piątego, szóstego pokoju nic się nie dzieje, więc... No chyba, że ten ziutek właśnie. I ten angler. Znaczy angler to nie wiem, czy może wcześniej lecieć. Dobra. Widzicie, teraz płynnie się otwiera. A wcześniej miałem straszne lagi, jeszcze gra się w ogóle ładowała, że pierwszy raz gram. Co to? Wy to słyszeliście? Jakaś waga jest, ale nie wiem po co. Pendrive. Yy, dobra. Dobra, teraz można jak w Doorsach eksplorować szybko. Trzecie. Nic nie ma w szafie. Czwarte. Piąte. Chyba eksploruję sobie. Chyba sobie zeksploruję. Wiecie? Dobra. No bo jednak nie ma co eksplorować. Nieważne, myślałem, że na kartę może będzie. Piąte, teraz szóste. E, po środku to. Nie to, tylko to. Nic nie ma. Mm, dobra, tutaj pendrive i ta kartka. Sześć.
Leci! O, widziałem to! Widzieliście to? Tak o... Dobra. Myślałem, że będzie ciemniej. Dobra, mam achievement, że przeżyłem Anglera. Czy tam jak on się nazywa. Ale to jest chyba właśnie Angler. Dobra, jasny pokój. Pali się. osiem i... Dobra. Ej, to może być dupe z Doorsów? O, to jest pod... Czekaj, tam też to było chyba. Czy mi się wydawało? No jest. Czy jest to? Tak. Jakiś granat jakby. Mamy już trzysta kasy. Pewnie sklepikarz będzie na pięćdziesiątych piątych, coś takiego może. Jak w Doorsach. Bo w Doorsach teraz zmienili, nie jest na pięćdziesiątym drugim. No bo tutaj są zamknięte, tutaj kalkulator. Ogień w ogóle. Ogień się pali, my nadal tacy mali. O, tutaj są te pendrive'y, dużo. Nie zamykaj. A, zebrałem. E, kolejne te dokumenty. No bo, czyli tutaj zbieramy dokumenty pod wodą, jeśli tak mam to rozumieć, tą fabułę gry. Na razie tutaj sobie wszystko odkrywamy razem. A czekaj, sobie zbiorę jeszcze. Nic nie ma. Ósme. Teraz nine. Będzie. Nie ma nic. Tutaj kasa, dobra. Dziewiąte. A, po prostu, dobra. Nie wiem, czemu się wystraszyłem tego pokoju. Dziesiąte. Nie wiem, czy mam się bać, czy się chować, czy iść dalej. Dobra, jolo, idę. Dziesiąte. O! Są jakieś oczy! Dobra. O nie, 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 nie. Nie patrz, nie patrz, nie patrz. Gdzie mam iść? Nie wiem. Sorry, że tak myszką uderzam, ale ona mi spada. Otwieraj. Przeżyłem coś. E, nie mogę oderwać wzroku pewnie. Czyli co? Woda. O to... Dobra, czyli to są takie oczy, tylko one nas przyciągują. Przyciągają. Chciałem powiedzieć. Mam minigierkę. Normalnie uwielbiam. Mm, tak. Tak, tak. E, tak. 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 Oj. Nie tak.
Czekajcie. To idzie tu, tak. Może do góry? Nie wiem. O kurde, ej. Chyba tak. Tak. Tak, chyba tak. I to tyle? Czekaj, no. Idzie, idzie. A, bo tutaj jeszcze, dobra. A to nie wiem po co. Czemu mi nie działa? Czemu to nie leci nic? Można coś kliknąć? A stąd! Dobra, o ja. No to ja serio teraz się popisałem. Tak, tak, tak. Co? A, jeszcze tutaj coś chyba. Co to było? Albo tak o. No i... O, wiem chyba. Tak. Jest! W końcu. Jakie to jest głośne! Ciekawe, czy ciekawy jestem, czy to nagranie też będzie tak głośne. To jest chyba tak do ogłuszania, że to tak będzie tak flashować. Czekajcie, zobaczę, czy tak strzeli. Tak, to jest to, co myślałem. E, dwa... Czy to dzwoniło? Nie. E, to dobra, speedrunujemy. dwanaście. trzynaście. Szafa? Dobra, trzynaście. Keycard? A tu? Nie. To gdzie? A tu do... O, biuro, kurde, ładne. Pany. O, keycard. Dobra, przeeksplor-, przeeksplorować. Nie, dobra, lecimy, bo za długo ten odcinek będzie trwać. Keycard. Halo. O, flicker.
Czemu mam tak mało H P? Przeleciał. Dobra. Nie podoba mi się to bulgotanie. Went. Pewnie do chowania. Nie wiem po co. Może po kartę jakąś. Nie wiem po co. Tu mogę sobie chodzić. Czekajcie. Muszę obczaić, po co jest ten went. Kar? Nie. piętnaście. Open drive. Widziałem cię. Latarnia. To jest szafa jak coś. szesnaście. Dobra, na to nie chcę stawać. Znaczy, no. Jest tu ten typek? Nie. Aba, nie biorę nic. siedemnaście. Dużo szaf. osiemnaście. Czy to? O, dobra, to jest ten. To jest ten typek. Otwieraj, otwieraj! Rekin. Czemu są takie lagi? To był rekin, widzieliście? dziewiętnaście. O, dobra! Wiem, co to jest. To jest ten... Ja czytałem i to jest taki duży y, ziutek. Czekajcie. Tak. Idziemy? Dobra, idę. Nie te drzwi. Szybko, szybko, szybko. Przeszedłem. Które drzwi? To są drzwi, czy zepsute one są?
O, do nie, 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 kolego. Ja nie chcę. Nie wiem gdzie iść. Dobra. O. Kolego. Czy ty coś robisz? dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. Ja nie wiem, czy coś się robi. Słychać? Nie. Woda się od ciebie z dala. Przyznam. Nie, jest dyszenie. Uuu. Nie wiem, co ty robisz, koleżko malinowy. Pozwól, że przejdę. dwadzieścia trzy. Flicker. O, co to jest? Co to było? Coś niebieskiego. Ur... Co to było? Ta gra jest chora psychicznie. Dobra. Z niebieskiego coś było. Widzieliście to? Ja specjalnie zobaczyłem. Możecie sobie zastopować. Yy, no, film. Yy, I możecie sobie obczaić, co to było. Bo ja nie wiem, co to było. Jakiś, jakiś coś niebieskiego. Jakby ten potwór taki z dorsów fano, fanowy. Po co ja to palę? dwadzieścia pięć. O, co to? Czy to będzie we mnie strzelać? O! Dobra. Muszę tego unikać. Ła! Co? Jak? Kiedy?
A shame to see it end like this.
Nie było światła mrugającego. Angler. Coś się odblokowało tutaj. O. Angler. No, ja wiem, że on leciał, ale czemu? Co? Trochę nie rozumiem. Jakby nie mrygotały światła. E, dobra. Um, a sobie... Um, dokumenty. No, to flicker to to wiem. Mhm.
O ja. Nie wiem, czemu on leciał, ale... No, dobra. Dobra, dzięki Sebastian.
That one seemed to be in a rush. Should have gotten out of its way.
Za no, pomoc niby. Właśnie, Angler. Czemu on leciał, jak nie mrygotały światła? Nie wiem, dobra, powrót do lobby.
Goodbye.
Goodbye. Dobra, no ba, Sebastian to jest Sigiemka. Więc chociaż się z nami żegna. On powiedział przed chwilą goodbye. Dobra, zarąbista jest ta gierka. Będzie więcej odcinków na pewno z Pressure. To możecie mieć zagwarantowane. Bo mi się spodobała ta gierka i w ogóle ja lubię tak od nowa przechodzić gierki. Tak na przykład, żeby to poczuć, co nie? A tak jak, no nie wiem, nagrywam sobie odcinek z Doorsów, kiedy tam mam już prawie wszystkie achievementy, tam wszystko tam wiem. A tu się uczę. Co nie? I też sprawdzimy zaraz moje achievementy, co, co mnie goniło. Bo ja dostałem za to achievement, że to przeżyłem. A więc no. Tutaj w ogóle jest jakiś potwór, pewnie jakiś najnowszy, bo jest tutaj na okładce. To jest jakby taki pająk albo nie wiem, królik. Pająko-królik. Chyba. Nie chcę w błąd was wprowadzać. Yy. Mhm, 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 dziękuję. Dobra. Mam dwie śmierci. Nieskończoność X D. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, czekajcie. Dokumenty, ustawienia, inwentarz, sklep. Co to jest sklep? Pokażcie mi, jak wygląda sklep. Tylko nie wiem, to są jakieś pewnie badże albo coś takiego. Ustawienia, tutaj dokument. Inwentarz. Zobaczmy inwentarz. Hmm, hmm, hmm. Lagi są lekkie. Muszę przyznać. A pewnie jakieś w sklepie to pewnie może jakieś stroje się kupię, jak ten tutaj ziomek ma inny. Yy, dobra, fajna jest ta gierka, mi się ona bardzo podoba. Yy, czekajcie, klikam coś, ale nie działa. Dobra, w następnym od-, dobra, w następnym odcinku się dowiem, co to było. A więc no co? Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie subika, stawcie lajka. Ja was żegnam. Yo!